Dobra, słuchajcie. No to trzeba wyjść, prawda? I oto jesteśmy, zobaczcie. Celem naszej kolejnej wycieczki jest maleńka miejscowość w Niemczech o nazwie Mödlareuth, do której właśnie zmierzamy. Co jest ciekawego w tej miejscowości? A zaraz Wam wszystko opowiem. Witajcie kochani w naszym nowym materiale. Tym razem znajdujemy się ponownie w Niemczech, w małej miejscowości Mödlareuth, która bardziej jest znana jako Mały Berlin. A dlaczego jako Mały Berlin? Ano dlatego, że ta miejscowość miała to nieszczęście, że w całości została podzielona murem granicznym, czyli granicą wewnętrzną Niemiec, po zakończeniu II wojny światowej, czyli w 1945 roku. I ten mur w całości o długości blisko 700 metrów rozdzielał to miasto aż do 1990 roku. W tym materiale zobaczymy jego fragment, wejdziemy na wieżę strażniczą, zobaczymy fragmenty umocnień, które były stosowane w tego typu zabezpieczeniach granicy, jak również zobaczymy, czym w tamtych czasach po obu stronach strefy wpływów jeździła Straż Graniczna. Zapraszam. Masakra. Żeby zrozumieć istnienie tego muzeum, które znajduje się tutaj, musicie rzucić okiem na mapę. To jest to, co tutaj widzicie, to jest fragment muru, który będziecie widzieli na materiale. Natomiast ta cienka, przerywana linia, widzicie, to jest granica między Turyngią a Bawarią, czyli sowiecka strefa wpływów i amerykańska strefa wpływów. I tędy właśnie ta granica przebiegała.
Gdy już dojedziecie w pobliżu muzeum, czeka na Was parking, oczywiście bezpłatny, a na parkingu taki oto relikt przeszłości, czyli T-34. Czyli od razu wiadomo, po której stronie wpływów się znajdujemy i dlaczego po sowieckiej. Widzicie? Ładny. Spójrzcie jeszcze na to. Wyprodukowano w Sowietach. 12-cylindrowy silnik diesla chłodzony wodą. Pojemność 40 litrów, 500 koni, prędkość maksymalna 55. A spalanie, zobaczcie, 300 litrów na 100 km. Gdybyście się zastanawiali, jak daleko jest z parkingu do muzeum, no to dokładnie tyle. Gdy już zdecydujecie się odwiedzić to miejsce, warto zabrać ze sobą 4 euro. Dlaczego? No bo tyle kosztuje bilet wstępu do tego muzeum. Co zyskujemy? Przede wszystkim bezpłatny parking, ekspozycję zewnętrzną z wieżami strażniczymi, z murem, z no, powiedzmy pasem śmierci, z przykładowymi zabezpieczeniami, jakie były stosowane na granicy. Dodatkowo mamy wstęp do kina, ale niestety film jest wyświetlany tylko w języku niemieckim, jak również do hali, w której znajdują się zabytkowe wojskowe pojazdy używane przez Straż Graniczną jednej i drugiej strony. Co do samego muzeum, to to muzeum znajduje się na dawnej państwowej granicy między Bawarią a Turyngią, która pokrywa się z dawną granicą wewnątrzniemiecką. Budynek tego muzeum, hala pojazdów znajduje się w bawarskiej części, natomiast teren zewnętrzny, te wszystkie instalacje graniczne znajdują się już po części DDR-u, czyli Turyngii.
Wystawa kończy się na roku 1990, kiedy ostatecznie upadł mur berliński i miesiąc później właśnie zaczęto rozbierać ten mur znajdujący się w tej miejscowości. Gdy już zwiedzicie tą ekspozycję stałą, zobaczycie film w kinie, być może i kupicie sobie jakieś pamiątki. Zachęcam do obejrzenia hali maszyn, czyli tych wszystkich pojazdów, które były wykorzystywane przez służby graniczne, policję, jak zwał, tak zwał. Znajdziemy tutaj Trabanty, znajdziemy Wartburgi, znajdziemy Audice, Ziły, Łazy, jak również nawet śmigłowiec. To, co widzicie przede mną w chwili obecnej, to jest oryginalna zabudowa tej granicy. Sobie teraz przejdziemy na drugą stronę, słuchajcie. Spójrzcie, tutaj mamy rzeczkę. Niestety słońce świeci tak, a nie inaczej. Tutaj mamy tą rzeczkę. I za tą rzeką mamy granicę.
O, tutaj wszędzie na drodze i nawet na trawie widzicie te białe kostki. Spójrzcie. Widzicie? Tędy właśnie przebiegała dawna granica między NRD a RFN. To, co widzicie tutaj, to jest takie przykładowa zbieranina wszystkich urządzeń, które miały zabezpieczyć tą granicę. Spójrzcie tutaj, jaki patent. W tej budzie mamy burka, burek jest zapięty do tej oto liny i zasięg burka zwiększa się diametralnie. Tutaj jeden z wielu schronów obserwacyjnych. Czekajcie, może się tu uda wejść. Proszę, możemy sobie pooglądać. Nawet klapki działają. Gdzie mamy podgląd na wszystko i na wszystkich. No, zamiłowanie do zasieków z drutu znamy od dawien dawna, prawda? Szczególnie tego drutu pod napięciem.
Spójrzcie, jaki fajny szlaban najeżony kolcami. Zobaczcie. Z jednej strony mamy betonowy blok przeciwwagę. Tutaj takie ładnie naostrzone pręty. No i w sumie pchnąc to wystarczy, że to tylko pchniemy i ląduje w tamtym miejscu, czyli zamknięciu. Powiem szczerze, mają chłopaki pomysły. Tutaj przykładowe inne bariery drogowe, potykacze, bramki, jak zwał, tak zwał. Plus oczywiście reflektory do oświetlenia terenu. No dobra, słuchajcie, pomijając tego, że w budzie nie ma burka, spróbujemy wejść na tą wieżę, bo jest taka możliwość. Jak widzicie, te małe klapki, no to prawdopodobnie było miejsce na karabin. O, czekajcie, ktoś schodzi. Poczekamy. No spójrzcie jeszcze przy okazji, zanim ten ktoś zejdzie. Tutaj mamy tą wieżę, jak widzicie. A tutaj widzicie te kostki, czyli tamtędy przebiegała granica. No dobra, słuchajcie. No to trzeba wejść, prawda? I oto jesteśmy, zobaczcie. Tutaj mamy podgląd piękny na jedną część granicy, a tutaj patrzymy na naszego sąsiada za miedzę. A żeby nie było, że ktoś się skrada od dołu i go nie widzimy, to jak widzicie tutaj też mamy szybki, okienko i centralnie widzimy, czy ktoś nas nie próbuje podejść od spodu. O, tutaj chyba nawet reflektor jeszcze był, bo czymś tu można pokręcić. No dobra. No dobra, to teraz trzeba zejść w dół.
No i jakoś poszło. Miejscowość, jak widzicie, całkiem sympatyczna. Tam, jak widzicie, mamy wieżę. Tą miejscowość, jak zacząłem przed chwileczką, rozdzielał 700-metrowy mur graniczny, taki sam jak ten w Berlinie podobno, który rozdzielał w sumie jedno państwo na dwie strefy wpływów, czyli strefę radziecką i amerykańską, rosyjską w zasadzie. Początkowo ten mur chciano wyburzyć do samego końca, natomiast później urodził się pomysł, żeby zostało to dla przyszłych pokoleń. Ten pas ziemi, po którym w chwili obecnej idę, jest to pas ziemi niczyjej, czy jak kto woli, pas śmierci. Czyli jeżeli przeszedłeś przez tą część, jeżeli przeszedłeś przez tą część, tutaj na pewno będziesz trupem. Mamy tutaj ładnie pozostawioną jeszcze, widzicie, również wieżyczkę. Zamkniętą niestety, ale daje to podgląd na całość sytuacji. Widzicie, jakieś wejście malutkie. Jak to wtedy wyglądało.
Na sam koniec tego filmu, który mam nadzieję, że Wam się podobał, bo miejsce samo w sobie jest naprawdę warte odwiedzenia, zachęcam i zapraszam do obejrzenia kilku zdjęć z tego miejsca, z czasów, kiedy ta zapora, w zasadzie ten mur graniczny był budowany, w czasie, kiedy istniał, w czasie, kiedy ludzie przez tą granicę, jaka by nie była, jeden naród, dwie strony rzeki, próbowały ze sobą w jakiś sposób kooperować do czasów, można powiedzieć, wyburzenia tego muru, do momentu jego otwarcia. Warto zobaczyć sobie te zdjęcia i pomyśleć, co by było, gdyby przez tą miejscowość, w której my mieszkamy, naraz z powodu dwóch zwaśnionych stron na 45 lat postawiono taki mur. 45 lat, niektórzy nawet tyle nie żyją. Warto odwiedzić to miejsce i pomyśleć o tym, co było. Cześć.